Wróciła Ekstraklasa nareszcie. Po tych kilku tygodniach przerwy ciężko było w to uwierzyć, ale jednak już nas uraczyła kilkoma dobrymi spotkaniami, także zapraszam na podsumowanie tego, co działo się w tej kolejce. Oprócz dwóch spotkań, bo jedno właśnie się chyba zaczyna, a drugie, no nie da się ukryć, będzie jutro, także nie ma szans tego zmieścić w tym odcinku. Zaczynajmy. Pierwszym meczem tego sezonu był pojedynek Pogoni z Wartą i tutaj zakończył się ten mecz wynikiem jeden zero dla Pogoni. Pogoń zwyciężyła dzięki bramce debiutanta, co jest tutaj bardzo ważne. Mimo wielu osłabień ta Warta była dla Pogoni no równorzędnym rywalem. Warto też zwrócić uwagę, że akcje Pogoni głównie napędzane były przez Marcela Wędrychowskiego. Spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do zera i to był pierwszy mecz tego sezonu. Drugim piątkowym spotkaniem był mecz Legii z Ł K S-em. No i Legia niestety, ale nie mogła zacząć tego sezonu lepiej. Mówiąc wprost, no delikatnie zdemolowali ten Ł K S, bo wygrali aż trzy do zera, przeważali na boisku, a Ł K S jako Beniaminek no nie miał za wiele do powiedzenia. W Ł K S-ie brakowało tej skuteczności w ataku, czego nie można powiedzieć o Legii, bo Tomas Pekhart zdobył no hat-tricka, strzelił trzy bramki i dał swojemu klubowi zwycięstwo. No i na koniec dnia Legia była pierwszym liderem Ekstraklasy. W sobotę miało miejsce spotkanie pomiędzy Stalą a Cracovią i tu też działy się rzeczy niestworzone. Mecz zakończył się wynikiem dwa do dwóch, czego pierwsza połowa no nie zwiastowała. Stal do przerwy prowadziła dwa zero i dopiero po zmianie stron Cracovia się obudziła i wzięła za odrabianie strat. Gdy już te straty były odrobione i na tablicy wyników pojawiło się dwa do dwóch, no to wtedy oba, oba zespoły troszeczkę spuściły z tonów. Cracovia bała się tego ryzyka, podjęcia ryzyka i zaatakowania bramki rywali. Natomiast też nie dziwię się, bo nadziali się na dwie kontry i bali się trzeciej, której ten remis wystarczył i dawał jeden punkt, więc no tutaj kluby po prostu podzieliły się punktami. W pojedynku Rakowa z Jagiellonią, obecnego mistrza Polski z Jagiellonią, padły trzy bramki, wszystkie trzy po stronie Rakowa i była to godna mistrza Polski odpowiedź na piątkowy mecz Legii. Warto zaznaczyć, że Raków do przerwy oddał jeden celny strzał i był on zakończony bramką. Kolejną taką kluczową rzeczą tutaj jest to, że to był już czwarty oficjalny mecz Rakowa w tym sezonie, natomiast dla Jagiellonii było to pierwsze spotkanie. Ostatnim sobotnim meczem był mecz Lecha z Piastem, który zakończył się wynikiem jeden do dwóch i trzeba powiedzieć jasno, że Lech pokazał w tym meczu dwie twarze. Pierwszą fatalną z pierwszej połowy i drugą, no już nieco lepszą w drugiej połowie. Od początku meczu widać było, że z upływem czasu rosła przewaga gospodarzy, jednak w drugiej połowie już do głosu doszedł Lech, odrobił bramkę, którą stracił w pierwszej połowie, a nawet wyszedł na prowadzenie dzięki dubletowi Marchwińskiego. Była to pierwsza porażka Piasta bodajże od pięciu miesięcy, bo ostatni raz przegrali u siebie z Legią dwa do jednego w lutym, dokładnie dwudziestego pierwszego lutego.
Mecz Górnika z Radomiakiem zakończył się wynikiem zero dwa dla Radomiaka i trzeba powiedzieć jasno, że bramkarz Górnikowi nie pomógł. Jego katastrofalna zabawa z piłką, ujścia w dribbling, no, kosztowała Górnik niestety stratę bramki na dwa zero. Nie wiem, co on miał w głowie, że się zaczął kiwać, a nie wybijał tej piłki. W końcówce Górnik miał jeszcze szansę na zmniejszenie strat, jednak no, Podolski nie trafił w bramkę i mecz zakończył się wynikiem dwa do zera. I mecz, który teraz się kończył, czyli mecz Zagłębia z Ruchem. Tutaj strzelali tylko piłkarze Zagłębia, bo pierwszy gol był samobójczy, drugi już padł prawidłowo do bramki Ruchu, jednak wisienką na torcie i ozdobą całego spotkania była bramka Kłudki, który strzelił no, z takiego powiedzmy woleja i to dość z dużej odległości, bo to było około, na pewno około dwudziestu metrów. Przepiękna bramka od poprzeczki, bramkarz był bez szans i dało to Zagłębiu trzy punkty. A przed nami jeszcze mecz dzisiaj Widzewa z Puszczą i jutro Korony ze Śląskiem Wrocław. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję za uwagę i widzimy się już jutro na shortach. Trzymajcie się i do zobaczenia.